Witam. Kod czerwony na mieście obowiązuje. Zakuwam pana lewa, prawa. Przeszukuję pana. Od góry do dołu. Sprawdzam pana ekwipunek.
Czemu ty nas zakuwasz?
Kod czerwony obowiązuje na mieście.
O, dobra, forum, pozdro.
Mam prawo pana zakuć.
Nie masz prawa mnie zakuć, no i lecisz, lecisz.
Wycofuję pana nielegalne bronie. Wycofuję pana nielegalne bronie.
Lecisz.
Dobrze, zostawiam pana.
Pozdro.
Tutaj panu wycofuję nielegalne bronie.
Pozdro.
Kamizelki FIB.
Ojoj.
Oj, w sobie posiedzisz, kolego, co Kulaczek napisał na tym?
Tak zrzucona agent.
Do koleżki, na DC? Jak ty nawet się nie wylegitymowałeś, agent, ty!
Dobrze. Pana przeszukuję.
Kulaczek, fajnie się przebrałeś, no.
Nazywam się Jacob Schneider.
Ta, dobra, pozdro forum, wariat. Niestety medal cały czas działa, więc pozdro.
Jakbyś nie widział na czacie, mogę wyjść z roli?
Nie, nie możesz wyjść, szmato jebana. Co się wyjebała z heavikiem i się przebrała.
Oj. Oj, ale czemu tak pan mówi brzydko?
Ta? To za... Oj, niestety z Zaki się znam i zaraz jeszcze wylatuje z pidików. Uj, la la la.
No i co? Ale co? Jest kod czerwony, mieliście maski, miałem prawo was zatrzymać.
Tak? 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 A czemu się
Po
A skąd się tu wziąłeś?
przebrałeś tutaj i nie masz radiowozu?
drugie, byliście w kamizelkach FIB.
Czym przyjechałeś?
A skąd się tutaj wziąłeś?
No właśnie, nie masz radiowozu. Nie, i depa nie wypisałeś pewnie, że jedziesz na służbę. Pozdro, pozdro.
Super, stary.
No, a niestety Max mi za drugiego hevika oddaje, więc wariacie nie dość, że jeszcze zaraz będę miał hevika, jeszcze będę miał twojego hevika i jeszcze teraz co nam zabrałeś hevika miał.
Ale mnie nie obchodzi twój heavy. Wow.
No, więc pozdro, wypierdalaj stąd, raz. Idź te swoje mierne fragmovie robić.
Czemu tak niemiło? A czemu tak niemiło?
Co? Bo takich frajerów jak ty się nie szanuje, co kurwa płaczą o wyjebanie się z heavikiem i się przebierają.
Ale stary, no i spoko, bo ty kampisz sobie w rogu i na heaviki.
No i kampię i będę, bo ty nie wiesz, co to znaczy być gotowym na hevika i go zlutować chyba, wariat.
Ty chyba cały dzień tu kampisz na tego heavika, stary.
Nie wiesz, co to jest. No i dobrze, i będę kampił, bo takich jak ty miernotów się zabija. Elo, rozkuwaj.
A, miernota, miernota.
Rozkuwaj.
Miernota, okej.
Rozkuwaj, a nie.
Niestety nie mam dla pana transportu, więc muszę pana odkuć. Tak samo i pana. Życzę miłego dnia, do widzenia.
No, no, elo, elo. Pozdro forum.